O, dzień dobry. Ktoś już się pojawił, więc mogę przemawiać. Może jeszcze chwilkę poczekamy. Witam pierwszą osobę. O, pani Magda. Dzień dobry, Pani Magdo. I jeszcze chwilę poczekamy. O, kolejna Pani Magda dołączyła. No dobrze, słuchajcie, myślę, że możemy zaczynać. Jest chwilkę po 18. Drogie Panie, witam Was bardzo serdecznie. Myślę, że mogę powiedzieć, że to jest kolejny odcinek live'a z marką MOLTON. Słuchajcie, mamy listopad. Listopad ma to do siebie, że rzeczywiście sporo czasu albo więcej czasu spędzamy w domach. No, pogodę, jaką mamy, każda z nas widzi. Dzień dobry, Pani Magdaleno. Witam serdecznie. Tak, każda z nas wie, jak jest. Dlaczego dzisiaj o... Właściwie Wy nie wiecie, o czym będzie, chociaż już mówiłam, ale będzie dzisiaj takie nietypowe połączenie, powiem Wam, jak jeżeli chodzi o modę, ponieważ będzie stylowo, ale będzie też wygodnie. To nie jest łatwe połączenie, nie jest to łatwo zrobić, ale spróbuję Wam pokazać, że można to zrobić i też marce MOLTON całkiem nieźle, powiem Wam, że to idzie. W ogóle jak się przygotowywałam do tego live'a, to się zastanawiałam, w co ja się ubiorę, słuchajcie, ponieważ ja na co dzień ubieram się, jestem fanką oczywiście marynarek i tego typu historii. I wydawało mi się, że to nie będzie takie łatwe. Okazało się, że było bardzo łatwe i mało tego, to jest kolejny raz pewnie sytuacja, kiedy ja po prostu wyjdę w tym, w czym jestem tutaj z Wami. No więc tak, wracając do sedna, będzie dzisiaj o dresach i będzie dzisiaj o jeansach. I chciałabym, żebyście w komentarzu na początek podały mi, czy jesteście bardziej team dresy, czy jesteście bardziej team jeansy. Generalnie one się ze sobą bardzo uzupełniają i gdzieś tam przenikają. Jedno i drugie może być stylowe i może być bardzo wygodne. Dzień dobry, Pani Moniko. Także zaczynam może standardowo od mojej dzisiejszej stylizacji. Słuchajcie, ja wybrałam Dla siebie i dla Was, tak żeby Wam pokazać. Pierwszy taki dzianinowy zestaw. Ten zestaw jest wiskozowy, także możecie się domyślać, że on jest bardzo, bardzo wygodny, ma kieszenie. Ja go akurat zestawiłam z butami, które uwielbiam. Ja generalnie jestem fanką mokasen, uważam, że one się nadają do każdej jednej sytuacji i tutaj bardzo fajnie przełamują ten, powiedziałabym, trochę dresowy charakter. Ale tak naprawdę, jak widzicie u mnie, dajcie mi znać w ogóle, czy mnie dobrze słychać i czy też jakby dobrze widać te stylizacje. Jeśli chodzi o ten zestaw, jest z jednej strony bardzo wygodny, bardzo taki, powiedziałabym, komfortowy. Jest on też taką trochę formą oversize. Ja mam na sobie spodnie akurat S-ki, a tutaj góra S na M, ale jak widzicie, ona jest taka całkiem obszerna, co powoduje, że siłą rzeczy jest nam bardzo wygodnie. A generalnie też chcę z Wami porozmawiać jakby na temat dresów i też jeansów, ponieważ przed nami sporo, sporo okazji też do wyjazdów. Teraz najbliższy weekend, długi być może wyjeżdżacie, dajcie znać też oczywiście, czy się gdzieś wybieracie. I tak naprawdę jak sobie myślę o wyjazdach i myślę sobie nawet o sobie prywatnie, to to, co najczęściej pakuję do walizki, to są głównie dresy, dzianiny i właściwie też dżinsy. Ja kocham dżinsy, więc te dżinsy zawsze się znajdują. Ja zaraz Wam pokażę, jak połączyć w ogóle te dwie kombinacje ze sobą. I wracając do mojego zestawu. Słuchajcie, bardzo prosty, bardzo elegancki mimo wszystko, jak widzicie, bo tutaj tak naprawdę kwestia jest tego, z jakimi dodatkami teraz to dobierzemy. Jeżeli jesteśmy w ciągu dnia, nie wiem, siedzimy sobie przy kominku, stwórzmy sobie taką sytuację idealną. Oczywiście dla każdej z nas będzie ona inaczej wyglądała, ale jakbym miała sobie wyobrazić siebie, nie wiem, mam kominek, mam książkę, mam pyszną zimową herbatę, bądź być może kawę. I jest to jak najbardziej zestaw, który się sprawdzi. Tutaj pewnie można by było spokojnie zostać w kapciach, niekoniecznie muszą być jakieś bardzo szczególne buty, ale mogą być też sneakersy, które też bardzo fajnie będą wyglądały. Po czym okazuje się, że jednak pojawiła się historia pod tytułem na przykład jakaś wspólna kolacja ze znajomymi i chcielibyśmy trochę podkręcić tą stylizację. W sensie chcemy zostać w tym samym zestawie, ale żeby nie było tak zbytnio cozy. I możemy to zrobić na dwa sposoby. Wszystko, słuchajcie, co dzisiaj Wam pokażę, będzie oczywiście z kolekcji Moltona. I zaczynam tutaj od takiego bardzo prostego myku, czyli dodatek w postaci biżuterii. Coś nam się tutaj już, jak widzicie, zaświeciło.
O, to nie musi być nic wielkiego. Ja generalnie niższe osoby, wyższe, uważam, że zawsze taki długi, długi łańcuch, on będzie bardzo fajnie wyciągał sylwetkę. Oczywiście osoby wyższe nie mają takiej konieczności, ale i tak wydaje mi się, że on tutaj w połączeniu z tą jedną taką, jednym tym kolorem, tym jednym monolukiem bardzo ładnie to uzupełnia. Jeśli chciałybyście, żeby było tego trochę więcej, ja bym nie bała się dołożyć jeszcze jednego. W ogóle jestem fanką, powiem Wam, tego naszyjnika. Ten jest akurat złoty. On ma takie perełeczki, ale jest bardzo, bardzo delikatny, aczkolwiek uważam, że jest bardzo stylowy. I tak jak teraz jestem ubrana, myślę, że spokojnie, słuchajcie, mogłabym iść po prostu na kolację gdzieś ze znajomymi, gdzie potrzebujemy być nieco bardziej eleganckie. Warto podkreślić, że oczywiście spodnie mają kieszenie, przez to znowu mamy tą historię pod tytułem modnie, wygodnie, jest odrobina nonszalancji. No i te dwa wisiorki lub też jeden. Możemy oczywiście zostać. Tutaj kwestia też tego, czy lubicie łączyć ze sobą złoto ze srebrem. Ja uważam, że tak naprawdę to zależy od Was, bo jedno i drugie fajnie ze sobą wygląda i fajnie ze sobą rezonuje, ale możemy zostawić też tylko taki jeden naszyjnik. Do tego delikatny make-up bądź, nie wiem, usta w jakimś głębszym kolorze i to będzie bardzo fajna, ładna, stylowa i taka, powiedziałabym, wieczorowa stylizacja. Ale to niekoniecznie też musi być biżuteria. Możemy to podkręcić. Ja bardzo lubię to takie doubieranie się i generalnie mamy ten sezon taki na otulenie się, gdybyście poczuły, że tutaj macie zbyt, nie wiem, czujecie się może za bardzo takie rozgogolone, tak zawsze mówiła moja babcia, to może warto sobie wrzucić taki szalik. Uważam, że bardzo fajnie wygląda, jest ciepło tutaj przy szyi. Ja bym nie bawiła się w to motanie, wydaje mi się, że tak wygląda po prostu fajniej, luźno. I co? I do tego możemy wrzucić na siebie na przykład futerko, które myślę, że bardzo dobrze już znacie. Jak nie znacie, to jeszcze Wam je raz pokażę. Być może są panie, które już mają to futerko u siebie w szafie. Jak macie, to możecie pisać. Słuchajcie, zakładamy, o Jezus Maria, zakładamy to, wybaczcie, wszystko się dzieje na żywo. Zakładamy futro. Tu mówię już o wyjściu z naszego domku z kominkiem. Mamy ten długi szal, który fajnie wygląda i do tego Torebka. I teraz możemy, ja dołożę czarną, taką nerkę, która tak naprawdę założona w ten sposób, ona oczywiście jest regulowana. To jest też nowa kolekcja Moltona. Znajdziecie ją na stronie w dwóch kolorach. I tutaj generalnie, jeśli chodzi o to futerko, ona ma w sobie też taki delikatny brąz, więc tak de facto bardzo ładnie będzie się to łączyło również z tym brązem. Ja celowo zakładam tą torebkę w ten sposób. Ona wtedy też, nie wiem, czy się zgodzicie ze mną, dajcie znać, ona jest taka bardziej charakterna. Oczywiście możemy ją na spacer na przykład przewiesić sobie przez ramię, możemy wydłużyć ten zamek, a jeżeli nadal chcemy, żeby było tak jednak stylowo na tym naszym spacerze, czy też wyjściu gdzieś na zewnątrz, to wydaje mi się, że to jest bardzo fajna opcja. Powiem Wam, kupuję całą tą stylizację w kontekście tego, jak ładnie te kolory się ze sobą łączą. Jeśli chodzi o ten sam zestaw w sobie, mam nadzieję, że mi tu nic nie spadnie. Ja może oddam tutaj to futerko. Mam tutaj moje skrzaty na backstage'u. To ten zestaw występuje jeszcze, moje drogie panie, w kolorze brązowym, który też jest absolutnie piękny. Nie wiem, tutaj być może trochę światło przekłamuje, ale to jest bardzo taki, powiedziałabym, głęboki, nasycony brąz, ale nie ciemna czekolada. Na pewno tutaj jest jakaś taka odrobina mleka i muszę Wam powiedzieć, że tak naprawdę możecie ze sobą połączyć te dwa kolory. Tutaj kwestia już dodatków, co się zadzieje później, bo jeśli założycie sobie na przykład tą brązową górę do tego czarnego dołu, bardzo fajnie będzie wyglądał jeden z szalików, który już Wam pokazywałam, który ma w sobie tą czekoladę. Może być, tutaj spróbuję odwinąć, może być albo w tym kolorze. Teraz musicie sobie trochę wyobrazić, że mam na sobie tą brązową górę, do tego brązowy szal, czarne spodnie i na to na przykład to futerko. I to też nadal będzie bardzo fajnie wyglądało. Bardzo fajny skład jest tych szalików, więc też Was zachęcam, żebyście zerknęły na stronę, bo one są w bardzo pięknych, takich ponadczasowych kolorach. I to będzie również świetnie wyglądało. Ale jeśli lubicie na przykład odrobinę błysku i już się nastawiacie na jakieś, chociaż nie wiem, być może są takie dziewczyny wśród Was, które lubią błyszczeć również w ciągu dnia. Bardzo proszę, wtedy jest taki kolor, który pod wpływem światła łapie taki delikatny błysk. On nie jest nachalny i on nie jest jakiś bardzo taki, powiedziałabym, wyłupiasty, jest nadal bardzo szlachetny i delikatny, ale jednak ten połysk jest. To też jest bardzo fajna alternatywa nawet do tych spodni. Ta góra akurat nie ma dołu, więc myślę, że bardzo ładnie będzie się łączyła z tym dołem. Do tego ta biżuteria, którą już Wam pokazałam, lub jeden z szali, tak puszczony luźno, on wtedy nadaje takiego trochę innego, wiecie, charakteru. Nie jesteśmy takie okutane bardzo, ale jednak jest nam cieplej i to zawsze nadaje jakiejś takiej fajnej nonszalancji. Więc to są te trzy zestawy, które są tak naprawdę analogiczne do tego, który mam na sobie. Ale to oczywiście nie koniec. Co warto powiedzieć jeszcze na temat tego zestawu? Słuchajcie, jest on bardzo hybrydowy, możecie go łączyć z jeansami. Wystarczy, ja teraz chyba oddam te szaliki, żeby było mi tutaj łatwiej Wam pokazywać. Spróbuję, bo tu mi się zamotało trochę, proszę. Wystarczy, że chcemy na przykład zmienić dół, bo właśnie mamy jakieś wyjście. Mamy na przykład dwie pary spodni. Słuchajcie, w łaski wracają spodnie zwężane dołem. One nie są może jeszcze tak, powiedziałabym, w pierwszej linii, jeśli chodzi o trendy, ale za chwilę absolutnie będą i tutaj marka MOLTON wychodzi już o krok do przodu. Bardzo proste, klasyczne, zwężane dżinsy. Jeden i drugi kolor będzie bardzo fajnie wyglądał z tą, ja bym powiedziała, że to jest taki trochę nietoperek, ta bluzka, więc nadal jest wygodnie, ale też jeśli lubicie dżinsy, jeśli wolicie dżinsy, jeśli nie chcecie być takie w takim całym monolooku, to myślę, że ten dżins będzie bardzo, bardzo fajnie przełamywał. A jeśli chodzi o zmianę góry na przykład, jeśli chodzi o, zostajemy sobie w tych spodniach, w tych bardzo, bardzo wygodnych spodniach, ale nie chcemy tej góry. Co możemy zamiast? Słuchajcie, no bardzo fajną alternatywą będzie na przykład ten kardigan, który być może znacie. Wystarczy, że wrzucacie na siebie jakiś top, t-shirt. Pamiętajcie, że marka MOLTON ma bardzo dobre t-shirty u siebie w kolekcji. Do tego wrzucacie ten piękny kardigan, który ma w sobie chyba bodajże alpakę, więc jest bardzo ciepły, a przy tym jest nadal bardzo stylowy. Zostajecie w tych czarnych spodniach. Generalnie też do tych zestawów, wszystkich, które Wam dzisiaj pokazuję, bardzo dobrze będą wyglądały buty typu ugi, typu śniegowce, typu nawet jakieś takie delikatne trekkingowe buty, ale nie takie za kostkę, tylko bardziej w stylu loafersów. To też będzie fajnie wyglądało z jakąś grubą skarpetą. Do tego zakładacie nawet ten, słuchajcie, bezrękawnik. Ja go Wam pokażę i go założę, ale ja powinnam mieć go w większym rozmiarze, znaczy powinnam. Ja się lepiej czuję w lepszym rozmiarze, bo tutaj to też jest kwestia tego, co wolicie. Czy chcecie być takie, żeby to miało charakter bardziej oversize, czy jednak żeby było bardziej przy ciele. Ja mam tutaj rozmiar 36, ja zdecydowanie lepiej bym się czuła, gdyby to był rozmiar 38. Ale dla drobniejszych dziewczyn jak najbardziej ta 36 będzie fajnie wyglądała i jak widzicie, nadal to dobrze wygląda. Jest elegancko, jest miło, jest otulające, ale jest taki trochę sportowy charakter, do tego oczywiście też jakiś szalik. Świetne też są i to jest też nowość, jeśli chodzi o markę MOLTON. Ja wiem, że miało być o dresach i o jeansach, ale to wszystko jest, słuchajcie, dookoła. Genialne są te opaski na włosy. Bardzo fajna alternatywa dla czapek. Nie wiem jak Wy, ale ja akurat jeśli chodzi o okrycia głowy, no nie najlepiej wyglądam, więc nie będę Wam tego przymierzała na żywo, bo nie wiem, co by z tego mogło wyjść, ale zachęcam Was, żebyście zerknęły, bo to jest bardzo, bardzo fajna rzecz, bardzo bym powiedziała teraz trendowa. Świetnie wygląda tutaj, jeśli chodzi o nakrycie głowy, ale zawsze jednak te włosy mamy na wierzchu. No nie mamy tej czapy, tak? Bo wiem, że na pewno są wśród Was osoby, które niekoniecznie te czapki kochają. On występuje na pewno jeszcze w czerwieni. Czy są jeszcze jakieś inne kolory? A jeszcze jest beżowy. Tutaj Kasia mi podpowiada, także mamy beż, czerwień i czerń. Polecam Wam zerknąć na te opaski, bo one są naprawdę świetne i jest to też taka, bym powiedziała, wyjątkowe akcesorium, jeśli chodzi o dodatki generalnie. Co dalej? Dalej może pokażę Wam trochę jeansu, ale jeans nadal w monoluku, bo jak wiecie, lubimy monoluki, ponieważ monoluki zawsze dodają nam takiej szlachetności i zawsze wyciągają fajnie sylwetkę. Będę gdzieś Wam to powtarzała przy każdej okazji, jak tylko będę mogła. I tu mamy zestaw jeansowy. On jest bardzo... On jest generalnie jeansowy, ale on jest tak naprawdę w 100% bawełniany, więc żebyście sobie nie myślały, że to jest taki jeans, który będzie Was uwierał, który będzie Wam przeszkadzał i będzie sprawiał niewygodę. Absolutnie nie. To jest bardzo miłe w dotyku, bardzo miękkie. Do tego jest gumka, więc tak naprawdę to jest ta sama sytuacja, którą mamy tutaj przy tym moim czarnym zestawieniu. Więc ja bym teraz mogła zdjąć z siebie to, co mam Wrzucić ten zestaw, zostać w tych samych mokasynach i to nadal by świetnie wyglądało, wygodnie, ale zawsze jednak z zachowaniem takiego tego stylu, którego gdzieś tam na samym końcu myślę, że każda z nas szuka i każda z nas lubi gdzieś tam w sobie mieć, więc to jest też bardzo fajny zestaw. Słuchajcie, jak możemy go uzupełnić? Możemy do tego dołożyć sweter na przykład, możemy ten sweter zarzucić na siebie, możemy założyć pod spód t-shirt i na przykład rozpiąć tą koszulę i też będzie to bardzo fajnie wyglądało. Albo po prostu możemy na siebie nałożyć bezrękawnik, który mamy jeszcze w innej wersji, na przykład takiej bym powiedziała, to jest takie masełko. Jak widzicie, też bardzo ładnie te kolory się łączą ze sobą. Myślę, że to wygląda bardzo fajnie. Nawet bym powiedziała, że bardzo dobrze koresponduje z tymi złotymi guzikami. Ten taki, powiedziałabym, że to jest takie chyba masełko perłowe. Tak bym nazwała ten kolor. Bardzo ładnie się łączy z tym jeansem. Do tego jakieś sneakersy albo buty takie typu ugi i będziecie super naprawdę wyglądały. Szalik jakiś i mamy kolejną gotową stylizację. Jeśli chodzi o ten bezrękawnik, on jest bez kaptura, podobnie jak ten poprzedni, który Wam pokazałam, czarny. I to jest taki bezrękawnik, który występuje jeszcze w śmietankowym kolorze. Dobrze mówię? Dziewczynki? Śmietankowy, dokładnie. Więc jeśli nie jesteście fankami masła, polecam śmietankę. Dobrze. I kolejna bardzo fajna i też wbrew pozorom powiem Wam, że to jest też fajne bardzo na weekend. Nie wiem, czy już widziałyście, ale to są te jeansowe sukienki. I teraz tak, to jest tak naprawdę gotowa już stylizacja. One występują w dwóch kolorach, czerń i ten niebieski. I tutaj tak naprawdę wystarczy nam pasek lub bez, który oczywiście znajdziecie również w zakładce akcesoria marki MOLTON. Do tego fajne kowbojki, czy jakieś muszkieterki na przykład i macie gotową stylizację. Jeśli chciałybyście się, nie wiem, na przykład stwierdzicie, że kurczę, będzie Wam za zimno. Oczywiście można pod spód założyć body, ale też można założyć jeden z golfów. Ja tutaj akurat wrzucę bordo, które jest takim kolorem, jeśli chodzi o trend w tym sezonie, absolutnie. Bardzo fajnie będzie wyglądał golf nałożony pod spód. Raczej bym, jakbym miała Was ubierać, to proponowałabym wypełnienie zrobić pod spodem, a nie na wierzchu. Tutaj już wystarczy tak naprawdę płaszcz, jakaś fajna kurtka i jesteście ubrane. Golf spowoduje, że będzie Wam ciepło, przyjemnie, będzie otulająco, ponieważ golf sam w sobie jest bardzo przyjemny, a do tego będzie znowu ta stylowa sytuacja. Jest to sukienka, która jest mniej więcej takiej długości u mnie.
I też bardzo fajnie wygląda z butami typu loafersy, typu mokasyny, do tego gruba rajstopa. Nie musi być tak naprawdę też kozak, ale oczywiście może być. Myślę, że trampki też by były bardzo fajne. Niższe panie proponuję, jeśli miałby się lepiej poczuć, delikatny jakiś obcas i też będzie to bardzo fajnie wyglądało. Jeśli chodzi o same te golfy, one występują w czterech kolorach, więc myślę, że każdy z Was coś znajdzie. Bardzo fajnie będzie wyglądało czarne z czarnym zestawienie, ponieważ ta czerń, jeśli chodzi o samą tą sukienkę, ona jest taka trochę wybladzona, bym powiedziała, więc ten golf tak pięknie, pięknie nam ten kolor podbije. Jeśli wolicie coś jasnego przy twarzy, to wtedy polecam śmietanę. Do tego są jakby dwie rodzaje sukienek, ale mamy też MOLTON ma również kombinezon. I tu znowu mamy analogiczną sytuację. Możemy sobie wrzucić golf, możemy sobie wrzucić t-shirt, możemy sobie na to narzucić na przykład futerko, które Wam dzisiaj pokazałam, ewentualnie jakiś długi płaszcz i do tego buty. Buty tak naprawdę kowbojki, loafersy, nawet te śniegowce też będą bardzo, bardzo dobrze wyglądały. I to jest taka stylizacja, która jest właściwie już gotowa. Tutaj możecie sobie oczywiście ten pasek zdjąć i włożyć na przykład jakiś pasek skórzany, tak żebyście chciały, żeby to było takie bardziej, może powiedzmy, eleganckie. I to też będzie bardzo, bardzo fajnie wyglądało. I jeśli chodzi o jeans, oczywiście to nie jest wszystko, bo tak naprawdę mamy kolejne jeansowe spodnie, które możecie łączyć ze wszystkimi pięknymi swetrami, które marka ma w sobie, które już widziałyście, które już Wam pokazywałam. Jeansy też niejednokrotnie Wam pokazywałam, ale będę oczywiście o nich jeszcze wspominać. Tutaj mi się wzięły znowu te same, ale mamy jeszcze jeansy, które są z taką bardziej, powiedziałabym, klasyczną kieszenią. Bardzo proste, przez to one też ładnie wyciągają nam sylwetkę, lub z kieszeniami z przodu. Też podobna sytuacja, podobny krój, bardzo ładnie będą wyciągały, też bardzo fajnie będą wyglądały z płaskimi na przykład butami. Dla drobniejszych dziewczyn tutaj w okolicach bioder jak najbardziej te kieszenie będą dobrze wyglądały. I słuchajcie, na koniec dresy. Tutaj również macie wybór. Ja wzięłam akurat pierwszy z brzegu kolor znowu taki, powiedziałabym, wiśniowo-bordowy. Bardzo klasyczny, ale też tak naprawdę to jest takie zestawienie, które możemy rozdzielać, bo spodnie dresowe, pamiętajcie, że one będą zawsze bardzo fajnie wyglądały również ze swetrami, a z kolei jeśli chodzi o te bluzy dresowe z rozpięciem, możecie tutaj sobie wrzucić tank top, do tego dać dżinsy, albo nawet fajnie będzie to wyglądało, o Jezus, fajnie to będzie wyglądało z t-shirtem i ze spodniami, które ja mam tutaj na sobie. To będzie też bardzo fajne połączenie. Ja tutaj to oddam, bo mi się tu cała ta konstrukcja rozwaliła. I mamy to w brązie. Też oczywiście jak najbardziej, jak widzicie, bardzo ładne połączenie. Tutaj rozjaśniłabym to trochę przy twarzy na przykład t-shirtem, ale jeśli by Wam było niewystarczająco ciepło, możecie też również wrzucić golf. To też będzie fajne, takie nietypowe jakieś rozwiązanie właśnie dla t-shirtu. Mamy te dresy występują również w czarnym kolorze i jeszcze jedne dresy, które są nieco inne, czyli bez kaptura, bo być może są wśród Was dziewczyny, które nie są fankami kapturów. Tutaj marka MOLTON również wychodzi Wam absolutnie naprzeciw. Te spodnie, jak zwrócicie uwagę, staram się Wam pokazać, one też są bardzo fikuśne, mają takie fajne, nietypowe wykończenie, więc nawet bokiem, jakbyście chciały odsłonić pęcinki Wasze, nie wiem, czy ze skarpetką, czy też bez, to one też fajnie wyglądają, bo to nie jest taki typowy, wiecie, dres, który kojarzy się, tak bym powiedziała, trochę niechlujnie. To jest te dresy, jeśli chodzi o Moltona, one mają bardzo przemyślane te kroje i bardzo przemyślane nogawki, jeśli chodzi o spodnie, więc mimo tego, że mamy do czynienia z dresem, to nadal jest gdzieś tam ten styl przemycony. Gdybyście nie chciały na przykład, słuchajcie, rozpinanej bluzy, macie również tę wersję i tutaj bardzo fajnie to będzie wyglądało, nawet słuchajcie, z jeansową koszulą pod spodem, nawet jakbyście chciały uzupełnić ten look, bardzo proszę, możecie nałożyć na tę koszulę tą bluzę, wyjąć po prostu kołnierzyk i to też będzie bardzo, bardzo fajny zestaw, też taki ciekawy, myślę, że bardzo ciepły, też otulający. Ewentualnie możecie sobie oczywiście tą bluzę zarzucić na wierzch i też to będzie pięknie podbijało, nawet kolorystycznie pod kątem Waszych oczu, czy też karnacji. Słuchajcie, w tych wszystkich stylizacjach tak naprawdę bardzo istotne jest Jest ta wygoda, ale tak jak widziałyście, możemy połączyć i wygodnie, i stylowo. Przed nami długi weekend. Nie musimy myśleć za bardzo o makijażach, o jakichś wielkich wyjściach, ale liczę, że ułatwiłam Wam tym dzisiejszym live'em pakowanie walizek. Ja swoją na pewno. Ja mam zawsze problem ten, że tych rzeczy zawsze jest za dużo. Nigdy nie wiem, w co się zapakować. A tutaj nawet sobie sama tak chyba wprowadziłam taki mały, mały porządek, więc mam nadzieję, że Wam również pomogłam. Dziewczyny, które wyjeżdżają na weekend, myślę, że spokojnie w kolekcji Moltona znajdziecie wszystko, czego Wam brakuje. Te, które zostają w domu, myślę, że też spokojnie, bo tak naprawdę to chyba nie ma większego znaczenia. Ważne, żeby było miło i przyjemnie, a jeszcze jak do tego może być stylowo, to już w ogóle super. Słuchajcie, to by było chyba na tyle. Oczywiście, jeśli chodzi o zakładkę jeans, tam jeszcze znajdziecie na pewno inne fajne opcje, ale starałam się Wam pokazać te takie najważniejsze. Na pewno wybrałam to, co nie będzie jakoś krępowało Waszych ruchów, niezależnie od tego, co będziecie robiły, czy będziecie siedziały na kanapie, czy jednak zdecydujecie się na jakiś spacer. No, wszystko w takim duchu jednak mimo wszystko slow, nie będzie krępowało Waszych ruchów, a przy tym też myślę, że będziecie mogły się poczuć wyjątkowo, bo to w modzie też jest ważne, żeby się sobie podobać. Także dziękuję Wam bardzo. Życzę Wam, drogie Panie, udanego weekendu, a my widzimy się już za 2 tygodnie w zupełnie, słuchajcie, innej odsłonie. Także do zobaczenia, bardzo było mi miło i widzimy się już niebawem. Do widzenia.